Często zarzucacie, czy to rzecznikowi praw, rzeczniczce praw dziecka, czy Ministerstwu Sprawiedliwości, czy sądom. Ja nie będę mówiła o stu procentach spraw, tak? Tylko będę mówiła to, co bardzo często od Was słyszę, czyli zarzuty, że oni nic nie robią, że oni nie spowodowali, że dziecko wróciło do rodzica w pełni, tylko ustalili jakąś tam opiekę naprzemienną, czy jakiś podział kontaktów i to nie było to, o co ja wnioskowałem, o co ja wnioskowałam. A wiecie, czasami jest tak i również w mojej pracy interwenta systemowego widzę też te działania i te sukcesy, których może Wy nie do końca widzicie, czyli na przykład to, że nagle po miesiącach, tygodniach czy latach rozstania nagle udało się, czy wypracowało się moment, w którym dziecko mogło znowu zobaczyć swojego izolowanego rodzica. Czy przygotowałam, przygotowaliśmy raporty, które nagle zmieniają tok postępowania, które idą w zupełnie inną stronę, gdzie zostaje oczyszczony rodzic z fałszywych zarzutów stosowania przemocy, czy z zarzutów bycia złym rodzicem i albo nieposiadania żadnej więzi emocjonalnej z własnym dzieckiem, gdzie, gdzie wypracowujemy sytuację, w której paskudna opinia O Z S S nie prze-, przeprowadzona przez nieprofesjonali-, nieprofesjonalne osoby miała wpływ, miała wpływ na cały dalszy tok sprawy i my w końcu uzyskujemy sytuację, w której opinia ta zostaje usunięta z akt sprawy i zostaje na jej miejsce opracowana nowa opinia, biorąca pod uwagę faktyczny stan emocjonalny i dobro psychiczne i fizyczne dziecka. To są też piękne sukcesy. Wiecie, sukces to nie zawsze jest wypracowanie w stu procentach tego, czego wy żądacie. Nie zawsze się uda wypracować, czy nie zawsze jesteśmy w stanie wywalczyć opiekę, czy to naprzemienną, czy pozbawić drugiego rodzica władzy rodzicielskiej, ograniczyć go we władzy rodzicielskiej, tylko dlatego, bo wy uważacie, że tak ma być. Że tak ma być, a nie macie tak naprawdę pełnych czy jasnych, mocnych dowodów, argumentów, fundamentów na to, żeby tego rodzica tej władzy pozbawiać. I wówczas w toku tych procesów sądowych, mediacyjnych wypracowujemy piękny plan rodzicielski. Wypracowujemy piękną ugodę, w której dziecko ma prawo mieć kontakt i z mamą, i z tatą. Czy ma prawo mieć kontakt z, jeżeli są to rodzice tej samej płci, wówczas ze swoimi dwoma mamami, czy z, ze swoimi dwoma tatusiami. Natomiast no czyż nie jest to piękne, bo dziecko chce naprawdę kochać i mamę, i tatę. Także te sukcesy nie zawsze wyglądają tak, jak wy chcielibyście je widzieć, ale wierzcie mi, że są to największe, najpiękniejsze sukcesy dla waszych dzieci. Bardzo chciałabym, żebyście kiedyś to zobaczyli.
Ja obiecałam sobie, że będę robić wszystko, by głos, prawdziwy głos dziecka był słyszany. Czy to na sali sądowej, czy to w, podczas właśnie takiego badania O Z S S, czy to podczas przesłuchania w policji czy prokuraturze. Żeby prawdziwy głos dziecka był słyszany, żeby instytucje państwowe, urzędy, urzędnicy nie byli w stanie udawać, że nic się nie dzieje. Udawać, że nie słyszały, że nie wiedziały. To jest dla mnie ważne i to jest piękny sukces. Sukces dla waszych dzieci, kochani.